No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie stycznia. Jak już zapewne wiecie, styczeń był dla mnie jeden z gorszych miesięcy, ostatnich bardzo wielu miesięcy, dwóch bądź trzech nawet lat. To był jeden z najgorszych moich miesięcy i to jest miesiąc zastoju czytelniczego, który jak dla mnie trwa nadal. I też dlatego, że mam tutaj mniej książek i ten styczeń wyróżniał się no, słabszym czytelniczym okresem jak dla mnie, to też ten film jako podsumowanie stycznia będzie wyróżniać się tym, że po raz pierwszy od <laughs> również bardzo długiego czasu będę w całości nagrywać jeden film na stojąco. <laughs> Nie wiem, czy tu jakieś specjalne wyróżnienie jest i czy to wymaga więcej komentarza, tak po prostu Was informuję o tym. Mam Wam do pokazania dzisiaj 9 książek, mam nadzieję, że w miarę sprawnie się z nimi uwiniemy i rozumiem, że niektórzy z Was mogą powiedzieć, czy Ty jesteś dziewczyna chora na głowę. 9 książek i Ty to nazywasz słabym miesiącem i zastojem czytelniczym. Ja wiem, natomiast ja przez ostatnie półtora roku przynajmniej mam takie założenie, które bardzo sukcesywnie spełniałam, żeby czytać przynajmniej 10 książek miesięcznie. To jest jedna książka poniżej tego wyniku i wiele książek poniżej mojego standardowego comiesięcznego wyniku ostatnich miesięcy, no ale to już mówiłam. Natomiast w ogólnym rozrachunku oczywiście no nie jest to mało książek, 9 książek w ciągu miesiąca z zastojem czytelniczym, dlatego że no pewnie mogły być to dwie książki, trzy książki albo w ogóle żadna, biorąc pod uwagę ten właśnie ala zastój, więc możecie się zastanawiać, o co mi tak naprawdę chodzi, że tyle udało mi się przeczytać, a jednak twierdzę, że mam jakiś zastój czytelniczy. No ale po prostu to, jak sobie porównuję moje czytanie, moje podejście do czytania w przeciągu zeszłego roku chociażby całego, a w tym miesiącu przez większą część po prostu stycznia, no to jest diametralna różnica. I teraz nawet na początku lutego również jest wielka różnica, bo dalej nie mogę się do końca zabrać za to czytanie. Po raz kolejny w lutym będą książki, będę miała o czym opowiedzieć, bo już mam kilka skończonych. Natomiast mimo wszystko nie jest to takie czytanie, jakie uskuteczniałam kiedyś, więc jak ja sobie prywatnie po prostu porównuję sam rytuał czytania, no to tutaj widzę dużą różnicę, ale dobra, wystarczy tych wstępów, przejdźmy do tych książek. Pierwsza książka, którą przeczytałam w nowym roku, to Narodziny bohatera Jin Yong. Tak? Nie? Dobrze, w każdym razie jest to książka, o której wspominałam Wam już w book haulu i mówiłam, że będę Wam coś o niej może więcej mówić <laughs> w podsumowaniu, aczkolwiek nie za bardzo chcę się rozwodzić na temat tej książki. To jest książka, która jak widziałam, że będzie miała tam premierę chyba pod koniec listopada, jak zobaczyłam ją już w zapowiedziach wydawnictwa, to byłam strasznie na nią podjarana, szczególnie, że ma bardzo ciekawy tam początek opisu i w ogóle to, co mnie urzekło najbardziej, no to w świecie, w którym magia splata się z kung fu, żądza władzy z oświeceniem duchowym, a świat rzeczywisty ze światem bogów i demonów, rodzi się chłopiec, którego przeznaczeniem jest zostać bohaterem.
No brzmi to fajnie. Tak samo bardzo ciekawie brzmi to, że jest to światowy bestseller okrzyknięty chińskim Władcą Pierścieni. Natomiast w praktyce wyszło niestety bardzo słabo. Nie za bardzo podobała mi się ta książka. I w ogóle to, co jest generalnie w tym głównym opisie tutaj, to powiedziałabym, że jest to częściowy spoiler, ponieważ to, co tak głównie jest najważniejsze dla fabuły i co jest wspomniane w tym opisie, to się dzieje to dopiero po jakichś 150-200 stronach książki. No i poza tym, co ja Wam tutaj przeczytałam, no to nie za bardzo wiem, co mogłabym jeszcze o tej książce powiedzieć, bo jej początek i wejście w to wszystko trwa bardzo długo, a potem ostatecznie no nie jest to coś, co można by streścić jako fabułę, bo ta najważniejsza fabuła zaczyna się dopiero po tych pierwotnych wydarzeniach, które przez tyle czasu trwały. Ta książka dłuży się, jest momentami naprawdę nudna, jest w taki bardzo specyficzny sposób napisana, no ale to też jest chiński autor, jakby chińska książka, więc no te azjatyckie książki faktycznie są pisane inaczej i to wiadomo i to czuć. I o ile w literaturze pięknej, jakiejś tam powiedzmy obyczajowej i tak dalej, inny jest odbiór tego, tak w przypadku książki, która miała być fantastyką, nie siadło mi to tutaj i wydaje mi się, że znacznej ilości osób to po prostu też nie siądzie. Było tu też kilka punktów takich ważnych dla fabuły, które wydaje mi się, że były totalnie przyspieszone, podczas kiedy rzeczy mające mniejsze znaczenie albo takie rzeczy, które no naprawdę można by szybciej streścić i książka na tym by po prostu nie ucierpiała, to były na maksa rozwlekane, przez co no nie chciało mi się jej czytać specjalnie. Cała ta obietnica, nie wiem, magii, tego mieszania się świata rzeczywistego i świata bogów i demonów, no nie czułam tego tutaj totalnie. Tych wątków takich bardziej fantastycznych jest bardzo mało. I tak naprawdę najlepszym punktem tej książki jest jej końcówka, bo pod koniec dzieją się ciekawsze rzeczy, ciekawsze są wydarzenia i takie, które sprawiają, że bardziej tę książkę chce się czytać. Ale szczerze mówiąc, po prostu mam wrażenie, że będąc przyzwyczajonym do czegoś zupełnie innego, to czytelnicy z Europy czy ze Stanów, no niewielu znajdzie się takich, którzy faktycznie docenią to, jak ta książka była napisana i jak ta historia jest przekazywana, bo tak naprawdę w tym pierwszym tomie to w ogóle z tego, co tutaj jest zapowiedziane, no praktycznie nic nie ma. Jest bardzo mało tego, na czym ta historia miała się opierać i to jest tak jakby prolog do całej historii. To nie jest nawet jako prequel. To po prostu jakby wyciąć tutaj dużo różnych pierdół, To byłyby jako prolog i dwa pierwsze rozdziały faktycznej historii książki. Dla mnie 2 1/4 gwiazdki, czyli 2,25. No nie jest to książka taka absolutnie tragiczna i tę 1/4 powiedzmy podniosłam właśnie przez to zakończenie, przez całą końcówkę, która troszeczkę nabrała tempa, była już bardziej no, interesująca powiedzmy, ale mimo wszystko no, dla mnie to jest niestety smutny zawód, bo ja bardzo na tę książkę liczyłam. Dalej książka, którą miałam w TBR-ze na ten nowy rok oraz z mojego rocznego wyzwania czytelniczego, kategorię na styczeń wylosowaną, książka z niszowego wydawnictwa i myślę, że troszeczkę można by tutaj podczepić wydawnictwo Kirin i w związku z tym przeczytałam Nawiedzoną Japonię Przewodnik. To jest książka, która dostała ode mnie 3,5 gwiazdki. Jest to szybka i ciekawa lektura. Mamy tu wiele różnych takich historii. To nie jest zupełnie to, co ja spodziewałam się, że to będzie. Ja spodziewałam się czegoś innego niż po tej książce ostatecznie dostałam, bo tutaj mamy bardziej historie związane z niektórymi miejscami, gdzieś po prostu jest napomknięte, że o, jest sobie takie tam miejsce i tutaj jest historia taka i taka właśnie a propos różnych nawiedzeń, a propos jakichś duchów czy yokai i tego typu rzeczy. Generalnie troszkę takich jakby zwierzeń paranormalnych, można powiedzieć, dotyczących miejsc, przedmiotów i tak dalej i historie z nimi związane. Jest to ciekawe, mnie takie rzeczy interesują i ciekawie było po prostu o tym czytać, fajnie było czegoś nowego się dowiedzieć, aczkolwiek spodziewałam się, że ta książka będzie lepiej skonstruowana i myślę, że to jest mój główny zarzut w stosunku do niej, dlatego że mówiąc o nawiedzonej Japonii, o przewodniku, ja się spodziewałam, że tu będzie po prostu faktycznie miejsce po miejscu na przykład opisywane, albo chociażby, nie wiem, miasto i w tym mieście, że są takie i takie miejsca i w związku z tym takie i takie historie, a to było napisane w bardzo ciągły sposób, także ja tak naprawdę teraz po jej przeczytaniu nie jestem w stanie powiedzieć konkretnie, jakie tam były miejsca wymieniane, bo mi się to wszystko strasznie zlewało, strasznie mieszało, nie było to dobrze wydzielone i podzielone, ale jednak mając powiedziane na okładce, że jest to przewodnik, no to innej konstrukcji zupełnie bym się tutaj spodziewała, że będzie to bardziej po prostu wypunktowane, ogarnięte i wydaje mi się, że wtedy by było dużo lepiej, co nie zmienia faktu, że książka jest też napisana w dobry sposób, taki prosty, łatwo przyswajalny i troszkę mnie zaskakuje, bo wydaje mi się, że ta książka ma dosyć słabe oceny na Goodreadsie na przykład, a nie zasługuje na aż tak słabe oceny, ale mimo wszystko no 3,5 gwiazdki to jest chyba tak, to dla mnie jest tak idealnie, bo liczyłabym na coś innego, jeżeli chodzi o sam format tego, w jaki sposób te wszystkie informacje są przedstawione. Kolejna przeczytana książka to są 4 gwiazdki i jest to kontynuacja Nasze imię Legion, Nasze imię Bob, czyli Gdyż jest nas wielu. Druga książka z serii Bobiverse. Bobby czy Bobverse? Bobiverse chyba. Bardzo mi się podobała. Ta seria jest naprawdę bardzo fajna i już dużo lepiej ją ogarniam.
Po tym, jak pierwszy tom przeczytałam jeszcze raz, to wtedy ten pierwszy tom nie dość, że lepiej mi się spodobał niż za pierwszym razem, to już weszłam tak w tę historię, że ona naprawdę mnie ciekawi i tutaj jeszcze lepiej wchodzimy w tę historię, jeszcze więcej mamy tych, nie wiem, bobów, perspektyw, a przez to też różnych po prostu tych historii pobocznych, no i tej eksploracji kosmosu i przestrzeni kosmicznej. A w ogóle, jeżeli nie wiecie, to pierwszy tom zaczyna się od tego, że główny bohater, czyli właśnie Bob, decyduje się podpisać jakąś umowę, zdaje się, tak żeby jego głowa została zamrożona w razie jego śmierci, żeby mógł kiedyś się poniekąd odrodzić, no że w momencie, kiedy będzie wystarczająca technologia, biotechnologia i tak dalej, żeby mógł wrócić do życia. Coś w ten deseń. Natomiast świat potem postępuje o bardzo wiele lat do przodu. Życie na Ziemi bardzo mocno się zmienia i Bob zostaje wykorzystany w trochę inny sposób i do nieco innych celów, ale zostaje wysłany w przestrzeń kosmiczną i tam ma pewne misje do wykonania. I no, jest to naprawdę bardzo ciekawa historia i bardzo, kurczę, angażująca już. Ten drugi tom był taki naprawdę angażujący, że jak poznajemy te różne perspektywy, to też jesteśmy w stanie mocniej się zżyć z różnymi tymi wersjami. No i dlatego po prostu bardzo bym chciała już się zabrać za tom trzeci, ale jeszcze go nie mam, więc muszę go odkupić. I uwaga, skończyłam wyjątkowo, a właściwie kontynuowałam i skończyłam Serafinę w styczniu. Przeczytałam jakieś 80 stron tej książki chyba kiedyś i była ona dla mnie dosyć nieciekawa, mało wciągająca i dlatego przez wiele miesięcy po prostu leżała w TBR cart i nie mogłam się zabrać za jej kontynuowanie. Tutaj jest generalnie historia smoków, które też przybierają postać ludzką i jakby ludzie wiedzą, że są smoki, przybierają ludzką postać i tak dalej i nie mają za dobrego mniemania o tych smokach, a Serafina ukrywa się z tym, że jest półsmokiem. Było tu parę ciekawych pomysłów na fabułę, było parę dobrych scen, ale ostatecznie nie jestem wielką fanką tej książki i ja jej chyba dałam 2,75, bo uznałam, że 3 gwiazdki pełne to jednak by było troszeczkę za dużo, bo ta historia nie zainteresowała mnie. Zupełnie mnie nie zainteresowała, zupełnie nie mogłam polubić się z bohaterami, a raczej zaangażować w śledzenie ich losów. Z jednej strony rozumiem, że ta książka może się niektórym podobać, ale ja do takich osób nie należę, do takich, które by były jakoś mocno zafascynowane tą historią. Mam wrażenie, że w przypadku tej książki dobry był pomysł, ale był za mało rozbudowany, żeby zrobić z tego całą książkę. To powinno być po prostu bardziej rozbudowane, bardziej przemyślane i lepiej wykreowane w ostateczności niż jest. Wiem, że wyszedł też tom drugi, natomiast nie wiem, czy będę go kiedykolwiek czytać, bo nie mam go na półce.
I póki co chyba raczej nie zamierzam kupować, więc nie wiem, czy kiedykolwiek to kontynuuję. Nie mam za bardzo chęci. Wydaje mi się, że jednak nie. No ale przeczytałam kolejny tom, czyli właśnie pierwszą część Dawcy Przysięgi. I bardzo mi się podobała ta książka, aczkolwiek tak jak w przypadku każdej poprzedniej, czytało mi się ją dosyć długo. Były tutaj też na początku już ciekawsze fragmenty, bardziej takie angażujące i popychające tę fabułę w miarę szybko do przodu, ale były też takie dłużące się troszeczkę momenty, czyli no tradycyjna książka z tej serii, można powiedzieć, bo poprzednie dwie, o ile były po prostu też grubaśne, a ta już jest podzielona na pół, więc to troszeczkę lepiej się przyswaja może w ten sposób, no to jednak tam były też momenty bardziej dłużące, ale nie można odmówić tego, że jest świetny świat, że ogólnie pomysł na stworzenie i świata, i postaci, i fabuły jest bardzo ciekawy. I czytanie jej zajęło mi ponad chyba 2 tygodnie, jeśli nie 3 ogólnie. Przez większość czasu miałam poczucie, że będę potrzebowała znowu przerwy od tej serii, żeby nie czytać za szybko kolejnych części, ale tak jak po zakończeniu Słów Światłości, tak po zakończeniu tej części miałam ochotę praktycznie od razu zabrać się za kolejną, chociaż mam świadomość, że no nie będzie się jej szybko czytać. Pierwsza połowa Dawcy Przysięgi minimalnie słabsza niż poprzednie tomy, więc dałam jej 4 1/4 gwiazdki. Następnie książka, której możecie się spodziewać, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, ale jeżeli nie, to może być to dla Was zaskoczenie, ale mam tutaj książkę z biblioteki, dosyć spontanicznie wypożyczoną, Kredziarz CJ Tudor. Jest to pierwsza książka tej autorki, którą czytałam i powiem Wam, że w tym całym moim zastoju i z tych wszystkich chyba książek ze stycznia, to była książka, którą czytało mi się najlepiej. Czytałam ją błyskawicznie. Błyskawicznie mi się ją przeczytało mimo mojego zastoju. Ja tak naprawdę zaczęłam ją pewnego wieczoru i przeczytałam no mniej niż 100 stron, a następnego dnia już ją skończyłam. Następnego dnia po prostu się za nią zabrałam i była na tyle ciekawa, prosta do przyswojenia dla mnie na ten moment i angażująca, że po prostu no musiałam ją od razu skończyć tego dnia. Świetnie mi się ją czytało. To są bardzo mocne 4 gwiazdki i na pewno będę sięgać po inne książki tej autorki. Aczkolwiek były tu takie jakieś momenty, jakieś niektóre rzeczy napisane, gdzie miałam mocny zgrzyt, ale no, dla mnie to była fantastyczna rozrywka w dosyć ciężkim dla mnie czytelniczo czasie. Bardzo jest ciekawe też pod tym względem, że tak naprawdę nie wiemy z początku do końca, o co tu będzie chodziło i jaka będzie ta sprawa, wokół której to wszystko się będzie toczyć, to dopiero z czasem się zaczyna okazywać. I mamy dwie perspektywy, czyli perspektywa z roku 2016 Kiedy nasz główny bohater jest już dorosłym mężczyzną, oraz z 86 roku, kiedy jest jeszcze młodym dzieciakiem i po prostu w miejscu, gdzie on mieszka, razem z rodzicami, gdzie ma tam przyjaciół i tak dalej. No w pewnym momencie dzieje się pewna rzecz, którą dopiero z czasem właśnie odkrywamy i taka najprawdziwsza <laughs> prawda, powiedzmy, dotycząca tych wydarzeń, no okazuje się dopiero z czasem i oczywiście ten bohater jest dorosły, tak? No dlatego to się w ten sposób przeplata i tam różne ciekawe rzeczy wychodzą po drodze i w ogóle, no historia naprawdę bardzo fajna. Aczkolwiek były momenty, tak jak mówię, dosyć też nieprzyjemne. Taka jest ona 18+, bym powiedziała poniekąd. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że była tutaj też jedna scena, przy której się prawie popłakałam. I jeżeli w miarę mnie znacie i czytaliście tę książkę, to mniej więcej myślę, że możecie się domyślić, o jaką scenę mi chodziło. Dalej dwie książki, o których dużo Wam mówić nie będę, bo to są książki, o których mówiłam Wam ostatnio w filmie Instagram decyduje, co czytam przez tydzień. I te książki właśnie mi wtedy wybieraliście do czytania. Królestwo Nikczemnych, 2 gwiazdki na 5. No nie jest to książka, która mi się podobała i którą bym dobrze wspominała. Ona była nudna, bohaterowie byli bardzo papierowi, albo irytujący, albo jedno i drugie. No po prostu zdecydowanie książka nie dla mnie. Natomiast Pani Dymu, 4 gwiazdki, bardzo dobra kontynuacja Księżniczki Popiołu. Mocno zachęciła mnie do tego, żeby zabrać się od razu za kolejny tom, szczególnie, że pod jej koniec naprawdę działy się bardzo ciekawe rzeczy i to jest jedna z fajniejszych serii młodzieżowych, która jest mało czytana, mało popularna, mam wrażenie, a myślę, że warto. Nie jest ona jakaś fantastyczna, jakoś tak, nie wiem, bardzo mocno wybijająca się i wyróżniająca się na tle innych historii młodzieżowych, ale kurczę, jest dobra, jest naprawdę fajna, przyjemna i jedna z takich moich, myślę, ulubionych serii młodzieżowych na ten moment. Zobaczymy, jak będzie po trzecim tomie. Natomiast jeszcze jest jedna książka, którą udało mi się skończyć w styczniu, ostatniego dnia stycznia. I jest to drugi tom serii Vortex, czyli Dziewczyna, która prześcignęła czas, Anny Benning. Jest to też bardzo, bardzo fajna seria młodzieżowa. To jest kolejny tom, który dostaje ode mnie 3,5 gwiazdki. Generalnie przez większość czasu uważam, że była ona odrobinę słabsza niż pierwszy tom. I pierwszy tom był dla mnie jakiś taki bardziej może angażujący, ale pod koniec zrobiło się naprawdę ciekawie. Pod koniec zrobiło się mega ciekawie i teraz jestem bardzo po prostu podjarana na trzeci tom, którego jeszcze nie ma.
Więc w momencie, kiedy wyjdzie, na pewno będę go czytać i na pewno będę sobie zamykać tę serię. No jest to też przyjemna, super seria młodzieżowa. Może też nie jakoś bardzo wyróżniająca się, nie jest jakaś bardzo odkrywcza, ale jest naprawdę fajna. Prawda, wątki romantyczne i takie, wiecie, wyznawanie sobie miłości i tak dalej po krótkiej znajomości w dosyć młodym zresztą wieku, nie znając się, ja bym powiedziała, za dobrze, no to wiecie, troszeczkę mi to powoduje zgrzytanie zębami, ale no generalnie tak to po prostu w książkach młodzieżowych wygląda, więc w sumie po prostu muszę do tego przywyknąć. Ale nie licząc tego, ciekawa historia, historia, która zaczyna się od tego, że główna bohaterka startuje w wyścigu vortexami, czyli takimi wirami, które nas mogą przenosić w różne miejsca i tak dalej, nie tylko. I wygrany tego wyścigu, no generalnie dostaje taką, można powiedzieć, wymarzoną pozycję. Mamy tutaj też splitów tak zwanych, czyli ludzi, którzy zostali zmutowani przez te vorteksy x lat temu, kiedy te vorteksy się pojawiły. I ci zmutowani ludzie dzielą się też według żywiołów, więc no ciekawie jest to przedstawione, ciekawie przemyślane. Taka po prostu bardzo spoko seria młodzieżowa. Jakby Księżniczka Popiołu jest u mnie wyżej i jest bliższa memu sercu, ale ta seria też jest bardzo, bardzo okej. No i to w sumie na tyle. Nie czytałam żadnych mang, żadnych komiksów, 9 książek, przy czym zaczęłam jeszcze kilka, zaczęłam z Gliszcza, o których Wam też wspominałam w poprzednim właśnie filmie. Natomiast tam przeczytałam mniej niż 300 stron z 900, więc jeszcze trochę tam mam tej książki do poczytania. Natomiast dajcie mi znać, jak Wam wyszedł czytelniczo ten pierwszy miesiąc nowego roku, jaka była pierwsza książka, jaką skończyliście właśnie w tym roku. No a na ten moment to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Także do zobaczenia. To pa!